Trendy w aranżacji wnętrz. Co jest na topie? Po pierwsze kolory. Głównie ciepłe barwy ziemiste, takie jak terakota, oliwkowa zieleń i karmelowy beż. Drugie, obowiązujące style. Do łask wracają elementy z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, vintage i retro. Po trzecie, to stosowane materiały. To przede wszystkim te naturalne, takie jak drewno, ratan i len. Są w tej chwili postrzegane jako te najważniejsze. Określone zostały mianem ekologicznego komfortu. Trend czwarty to technologia Smart Home Design, związana z inteligentnym zarządzaniem domem. Trend piąty to wzory i tekstura. Popularne stały się odważne wzory inspirowane geometrią i organicznymi kształtami. Trend szósty to funkcjonalność. Po pandemii wielofunkcyjne przestrzenie zyskały na znaczeniu, umożliwiając pracę, odpoczynek i rozrywkę w jednej lokalizacji. I trend siódmy to rośliny. Absolutnie rośliny doniczkowe są często wykorzystywane jako ożywienie przestrzeni.